Dobra, witam serdecznie w nowym filmiku. Mamy tutaj Hubercika, tam w środku Andrzeja Kakapicia za Sean Lover. Jedziemy na Bielsko.
Aka, aka Sean Lover debile.
Film sponsored by GoPro oczywiście. W końcu będziecie mieli normalną jakość, a nie jakieś ścierwo wyciągnięte z tyłka. Idzie z hot dogiem, pokaż hot doga. Dobra, no i jedziemy sobie, jak widzicie, Bielsko. Mamy jeszcze kawałek, będzie git. Aha. A to ci się udało, okręgacie? Dobra, dojechaliśmy do Bielska, po małych przygodach, ale dojechaliśmy. I Andrzej się tutaj obnaży na parkingu, sorry, nie będę wam tego pokazywał, bo się będzie jeszcze po nocy śniło. Ten drugi Word też tam siedzi w samochodzie, się wygina. No i nic, rowery ściągnięte, idziemy na wyciąg, zobaczymy co to będzie. Pogoda w miarę ładna, może się trochę wyjaśni, bo na razie trochę mgły. No i co, jak będziemy u góry, no to będę wam coś mówił albo w gondolce. Siema ludzie, patrzcie jak mgliście, zajebiście, <laughs> normalnie. Andrzej tam z tyłu za nami, później będziemy jeździć na ten, w ogóle go nie widać, ale całkiem fajnie się to wszystko prezentuje. Warunek się nie wydaje najgorszy, pewnie za chwilę dojdziemy do linii śniegu, ale raczej jak tu śniegu już nie ma, to jakoś,
Ogólnie to pani w kasie powiedziała, że jeździmy na...
że jeździmy na własną odpowiedzialność, bo jest śnieg, dlatego mam buzer, oczywiście, żółw ninja jestem, elegancko.
Bo jest śniegu najebany.
Tutaj rowerki sobie na gondoli, no i, no i co, no, no jedziemy, fajnie, dobrze to ogarnięte w sumie, szkoda, że trochę mało tras z tej góry, no ale będziemy najwyżej pedałować z innych, także siema, widzimy się na pierwszej trasie. To na rozgrzeweczkę rock'n'rolla do Sahejry i zobaczymy, dawać, Andrzeju.
Nie przejeżdżaj, bo to są gwoździe.
No to, to jednak jeszcze chwilę poczekacie na jazdę.
Jak widać na załączonym obrazku, przy naszym pierwszym przejeździe ciężkie warunki nie pozwoliły na jakiekolwiek sensowne przejechanie trasy, jaką była Rockanrolla do Sahary i do gondoli. I była też to taka bardziej zachowawcza przejażdżka, żeby obczaić trasę na przyszłe wypady.
Wow.
Na trasie zalegały resztki śniegu, co skutecznie <laughs> zablokowało nas przed skakaniem i dolatywaniem prawie każdej hopy na trasie Sahara.
I dlatego jest jazda na własną odpowiedzialność.
No a dodatkowo powalone drzewa w niektórych miejscach obydwu tras wzmażały czujność i co powodowało, że jechaliśmy naprawdę dosyć ostrożnie i powoli, więc tym po prostu materiałem Was nie będziemy za bardzo męczyć i przejdziemy od razu do naszego kolejnego zjazdu, także lecimy.
To była krajówka. Uh. Żyję. Uuu, ślisko. Uuu. Stop! <laughs>
Także jeszcze po tym zjeździe, który widzicie na filmiku, zrobiliśmy sobie zjazd y, dziabarem do Dębowca, no ale niestety miałem tak ubrudzony obiektyw, że raczej to nagranie nie nadawałoby się do użytku, więc przejdźmy po prostu do kolejnego zjazdu, a do tego jeszcze kiedyś wrócimy.
No to dobra, za nimi, oni będą
Dobra, ogólnie jesteśmy przed Rockanrollą, robimy najdłuższą możliwą chyba trasę w Bielsku, czyli Rockanrolla do Twistera. Zobaczymy, co z tego będzie w tym warunku.
Dawaj.
Lecimy.
Baba Hasan.
Jedziesz pierwszy? Jak to dolecieć? Chyba na e-bike'u. Wow!
No.
O kurde! A kurde! A kurwa! Dawaj, dawaj! Wow! Dawaj, dawaj, byku! Yo, ale flow! Aż mnie z pedału! Co? Wow! Ja pier... Dobra, stop!
No i przyszła pora na Bystrego. Jeżeli chcecie zobaczyć całą tą trasę, to zapraszam na poprzedni filmik, a tutaj macie tylko taki fragmencik dla smaczku, bo naprawdę trasa jest epicka i w stu procentach ją polecamy. Także lecimy do kolejnej traski, do kolejnych naszych przygód w Bielsku.
Yo, man!
Po dosyć długim powrocie na wyciąg przyszła pora na Dziabara, yy, którego zakończyliśmy zjeżdżając gondolą, na której wydarzyła się mała przygoda, no ale o tym za chwilę.
Ale mgieła. Mgła. No dawaj!
Pedał jebany.
No miałbyś platformy, to by cię takie rzeczy nie działy. Inside line. Ha! Dałeś miodu! O fuck, ale ciasno. O, wziął. Jechać?
GoPro start!
Dobra, nie pokazuj tego nikomu.
Co? O kur... Jakie spaghetti!
Gład G dwa, kurwa.
Sram!
Ale patrz, porysowałem sobie tu mostek.
Sram ci na mordę!
Mostek sobie porysowałem.
Ale odjebałeś, Andrzej! Ja tak słyszałem, że coś jebło.
Ja, ja patrzę, a ten debil tam.
Ale...
Ja jestem przedziurawiony, kurwa, to. Od nie wiem od czego.
Masz dh!
A na bok się wyjebałeś, nie?
Ja tupię! Jak ty to zrobiłeś?
Na bok żeś się wykurwił, na Andrzej?
A nie stało ci się nic, nie?
Nie no, mi nic, łapcie sobie niby trochę.
Aha. A to ci się przydało, ochraniacze?
No to tak. Ale ja roz...
A na bok, ty żeś się wyjebał na bok?
ja roz, roz kurwa, rzuciłem rower, ja na bok pojechałem, poleciałem.
Jo dupie. Dobra, profesjonalne naprawy. No tej się nie naprawiła, <laughs> ale ta jest jak nówka funkiel sztuka, nie?
Do sprzedania, do sztuki.
Do sprzedania. Z hamulec Guide R E? Nie, G dwa.
G R, G dwa.
R S C, o jakie dobre! No, to, to są w sumie, ja bym sprzedał.
Nawet się nie łamią.
Nawet się nie łamią, tylko się wyginają.
Przybliż se na maksa i weź mu się mógł łapać.
Polecamy. Wymienimy klameczki, będzie śmigało.
Jeszcze se przybliż, bo...
Tak to jest, jak się da miodu, no. Dobra, historia do dopowiedzenia. Nie nagrywaliśmy ostatniego naszego jednak dzisiaj już zjazdu. Mieliśmy jechać jeszcze na rock'n'rolle i zielonego, no ale już poddaliśmy się z powodów takich jak to, że tak się naprawia treka w taki właśnie oto sposób. Yy, tak zgubił sobie taką jedną część kolega, no i niestety musieliśmy już dalszą jazdę porzucić, ale to może lepiej, to może lepiej, to już był znak. Reszta rowerów się jakoś w miarę trzyma. Tutaj elegancko klameczki naprawione, patrzcie, śmigały jak nowe. Jeszcze z pół roku na tym pojeździ spokojnie Andrzej. No i się pakujemy i spadamy, no fajnie, fajnie było, trochę błotka, trochę wszystkiego, ale
No, taki dzień, w którym całe życie się przeżywa, pozdro.
No i z zmrokiem zapadającym na timelapsie chciałem Wam serdecznie podziękować za oglądanie tego filmiku. Wkrótce kolejne ciekawe materiały na kanale. Mam nadzieję, że ten Wam się spodobał. Jeżeli tak, no to zostawcie łapkę, suba i tak dalej, wiecie o co chodzi. No i widzimy się już wkrótce. Siemaneczko.